Czy zdarzyło Ci się kiedyś odpalić jakąś grę pewien czas po premierze i zastać niemal puste lub nawet niedziałające serwery? A może serwery jeszcze działały, ale były tak niestabilne, że aż odechciewało się grać? W tym filmie poruszę temat wymarłego multi na konsolach PlayStation trzy i PlayStation Vita. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film, gdzie podchodzę do tematu z szerszej perspektywy niż pewnego drobnego aspektu jednej gry. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. W tym materiale skupię się na markach, które są ogólnie znane i kiedyś były bardzo popularne, przyciągały wielu graczy na swoje serwery. Zacznę od dobrze rozpoznawalnej marki ekskluzywnej dla konsol PlayStation, od gry Killzone dwa, która oferowała tryb wieloosobowy. Co z tego, że można było wybierać z wielu zróżnicowanych misji jak obrona, zamach, przejmowanie obszaru, podkładanie bomby, jak i tak nikogo praktycznie nie było na serwerach. Tu pokazuję moje przykładowe ustawienia wyszukiwania. Decydowałem się w pewnym momencie na wszelkie ustępstwa, byleby tylko zagrać. I co? Na całym świecie dostępne cztery gry, każda z nich z jednym graczem, każda z nich na hasło i co ja mam zrobić? Na szczęście nie było tak przez cały czas. Mimo wszystko stan serwerów dla tej gry mnie wręcz załamał. Wspominałem już o tym w mediach społecznościowych. I nie załamały mnie pustki na serwerach, bo gra ma już swoje lata. Miałem uwagi do ich stabilności. Przy tak pustych serwerach i tak wielokrotnie widziałem opóźnienia przy dodawaniu mi punktów za zabójstwa. Żeby jeszcze tego było mało, wielokrotnie wyniki meczów nie były po prostu zapisywane. A co jeżeli ktoś ustawił mecz tak jak tutaj, z takim podziałem na misję, że właściwie trzeba niemal godziny, aby go ukończyć? Dobra, gotowy. Whatever. Dobra, statystyki. Ranking z tego tygodnia. Nic się nie zmieniło. Z mojej perspektywy dłuższa gra to mniejsza szansa na zapis. I bywało, że grałem wiele godzin i miałem zero postępu. Szczególnie gdy grałem i jak gdyby nigdy nic, nagle utracono połączenie z serwerem, sprawdź swoje połączenie sieciowe, kod błędu sieci cztery pięć jeden dwa. Jejku. Wprawdzie mogłem wrócić do takiego meczu, ale punkty były naliczane od początku. A autorzy zaproponowali bardzo wiele mechanik związanych z trybem wieloosobowym. I tak za różnego rodzaju zadania przyznawane były specjalne wstęgi. Postęp we wstęgach, tak jak postęp w poszczególnych meczach. Wielokrotnie traciłem zdobyte już wcześniej wstęgi. W efekcie traciłem też medale. Medale były przyznawane wtedy, gdy uzbierało się odpowiednią ilość wstęg danego rodzaju. Przyznaję, że ten element niezwykle mnie irytował. Mniej więcej tak wyglądała, powiedzmy, moja hmm, ściana na koniec. Z tym postępem medali była ciekawa zależność. Póki nie wylogowało się z gry, to teoretycznie nie traciło się postępu. Gra mówiła, że mam ileś tych wstęg, a na serwerze wcale ich nie było. Za co?
Za wszystkie medale specyficzne dla misji. A teraz podgląd na moją ścianę. I ile mam tych medali? Wszystkie powinny wyglądać na wypełnione, a co się zapisało? No niewiele. Okej, ale może nie wszyscy patrzą na te trofea, może nie dla każdego jest to tak istotne. Tylko że te medale to nie były tylko ozdóbki, a punkty nie dawały tylko rankingu. Trzeba było zbierać punkty na kolejne rangi, a kolejne rangi odblokowywały nowe bronie. A mając najsłabsze wyposażenie, jakie mam szanse z weteranami na polu bitwy? W efekcie początki ograniczały się do bolesnego niszczenia dronów i leczenia innych. Nie szło to zbyt szybko, te punkty zdobywało się bardzo, bardzo powoli. Ciężko było awansować, ciężko. No i ta ścieżka rozwoju była taka dziwna. Nie miałem tu wyboru, nie było tu drzewka, to była właściwie jedna linia. A ta ulubiona dla mnie rola, rola snajpera, tutaj zwiadowcy, dostępna była dopiero jako ostatnia. A wspominałem już o tych problemach z zapisami gry. I to nie był jedyny problem. Nie działały też podglądy rankingów aktualnego dnia, danego tygodnia. Widać było dopiero wyniki po ukończeniu danego tygodnia. Oczywiście nie miałem na to wpływu, które się zapisują. Większość map była martwa i trzeba było ratować się botami. Aha, jeszcze jedna sprawa. Liczniki w tym multiplayerze były zepsute, że tak to ujmę, bo co to znaczy, że do rozpoczęcia gry pozostało trzydzieści tysięcy sto czterdzieści sześć sekund? Co? Niemniej jednak tych problemów mieć już nie będziesz, bo serwery Killzone'a drugiego, podobnie jak Killzone Liberation, zostały już wyłączone. Jeżeli chodzi o tryb wieloosobowy, może to i dobrze, że tych serwerów już nie ma. Koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym, aby doprowadzić serwery gry do takiego stanu. Na PlayStation trzy wydano również kolejną część z tej serii, Killzone'a trzeciego. Przygotowano trzy tryby do multi, ale nim można było rozegrać jakikolwiek mecz, to trzeba było najpierw wbić na te serwery. Niejednokrotnie czekałem na to ponad trzy minuty. Co to się tam działo? No i będąc już w trybie wieloosobowym, należało wybrać typ rozgrywki. Człowiek wybiera i znowu oczekiwanie. W pewnym momencie znika możliwość anulowania, to znaczy, że został znaleziony mecz. I co, startujemy? Nie, jeszcze dobra minuta czekania. No i w końcu jesteśmy w grze. Startujemy? Nie. Znowu jeszcze dwadzieścia sekund, ale te dwadzieścia sekund w ogóle nie płynie. I czekałem powiedzmy dwadzieścia sekund, aż te dwadzieścia sekund zacznie się dopiero odliczać. A więc czekałem, pytanie na co? Litości, no ileż można czekać na rozpoczęcie rozgrywki?
A żeby jeszcze tego było mało, wielokrotnie wyrzucało mnie z serwerów. Dlaczego? Nie wiem. Wystąpił błąd związany z siecią. Zostałeś odłączony od sieci. Sprawdź swoje połączenie. Ale wyrzucało mnie jedynie z serwerów Killzona. O co chodzi? Co to oznaczało? Że trzeba było ponownie wejść do trybu wieloosobowego, wybrać tryb rozgrywki, ponownie czekać na mecz, ponownie się do niego łączyć, znowu czekać nie wiadomo na co i dopiero mogę grać dalej. Koszmar. W Killzone drugim wspominałem o tym, że serwery były straszne, bo wielokrotnie traciłem swój postęp. W Killzone trzecim widziałem coś takiego. Nie można przetworzyć twojego wyniku tej gry. Chcesz z niej wyjść? No i mogłem grać i wszystko stracić, albo wyjść i spróbować ponownie się połączyć. A i tak, jeżeli nawet nie było tej wiadomości, to nie zawsze postęp się zapisywał. A więc w stosunku do Killzona drugiego czegoś się nauczyli, zauważyli, kiedy postęp się nie zapisze. Ale skoro byli w stanie wykrywać takie sytuacje i to z całkiem dużą dokładnością, to czemu po prostu tego nie naprawić? No ale dobrze, powiedzmy, że już poczekaliśmy, dostaliśmy się na serwer i wynik się zapisze. Czy już jesteśmy szczęśliwi? No nie. Większość map była martwa i trzeba było czatować na ludzi, jeżeli chciało się zdobyć jakieś trofea specyficzne dla danej mapy. Dobrze, że chociaż rolę można było sobie zmieniać co śmierć. I wszystkie główne role były dostępne od początku. No ale ta ostatnia rola, taktyka, była jakaś taka mało użyteczna, szczególnie przy pustych serwerach. Poopowiadałem trochę o tym trybie wieloosobowym, który mógł zniechęcać, szczególnie tym długim czekaniem. Problemu dla tej gry w cudzysłowie już nie ma, bo serwery dla tej gry zostały już wyłączone. To były dwie pozycje na konsolę PlayStation trzy. Wspomniałem jednak, że będę też poruszać temat konsoli PlayStation Vita, no i oczywiście też PlayStation T V, bo w wielu przypadkach te dwie konsole mają właściwie wspólny zestaw gier. I tak oto przechodzimy do Killzone Mercenary, czy tłumacząc na język polski Killzone Najemnik. Pierwszy raz w tej serii byłem mile zaskoczony stanem trybu wieloosobowego. Niby widać jakiegoś hosta, tylko właściwie nawet jeżeli ten host wyjdzie, to i tak gra się nie przerywa. Nie wiem do końca, jak to działa, ale wygląda na kawał dobrej roboty. Serwery żyją, a map się nie wybiera, są one dobierane losowo, dzięki temu wszystkie są żywe, nie jak miało to miejsce w poprzednich częściach, gdy niektóre były ulubione, a inne zaniedbane. Do tego można ćwiczyć, no i nawet odblokowywać pewne trofea z botami. Ten tryb jest jednak dostępny po zakupie płatnego dodatku. No i strasznie długo trwa odblokowywanie trofeum Krwawa Łaźnia. dziesięć tysięcy zabójstw. Myślę, że to trochę tłumaczy, czemu te serwery wciąż są żywe. Udało się. Krwawa Łaźnia, udało ci się zdobyć trofeum. Tryb wieloosobowy wciąż żyje i to po wielu latach. Kolejną grą dostępną zarówno na PlayStation Vita, jak i PlayStation T V jest Worms Revolution Extreme. Jest to adaptacja gry Worms Revolution, która pojawiła się też na innych platformach.
I w tym przypadku multi okazało się niemal martwe. Chciałem sobie pograć online, ale gdy wybierałem właściwie dowolny tryb rozgrywki, cokolwiek, żeby tylko móc zagrać z innymi graczami, to czekałem, czekałem i czekałem. W pewnym momencie zdecydowałem się, że zagram w to na PlayStation T V. Stworzyłem nowy mecz, ustawiłem gotowość i czekałem. Wystarczyło, że ktokolwiek dołączyłby i również wcisnął gotowość. W tym momencie rozpocząłby się mecz. Przez pewien czas sprawdzałem, jaki jest status i czy w ogóle wystartowaliśmy, ale w pewnym momencie już zacząłem nawet wyłączać ekran i czekałem, i czekałem. Okazało się, że mimo że zostawiłem konsolę włączoną dwadzieścia cztery godziny na dobę, to po tygodniu nikt nie dołączył do mojej gry. Aby zgarnąć kogokolwiek do wspólnej rozgrywki, trzeba było korzystać z portali, na których można się umawiać na tego typu mecze. Zwykle pojawiają się tam raczej łowcy trofeów, a że gra ma już swoje lata, to i tak nie było ich zbyt wielu. Mimo wszystko można było korzystać z różnego rodzaju for i tego typu rzeczy na P S N Profiles czy P S N Trophy Leaders. Myślę, że tryb wieloosobowy nie umarł tylko dlatego, że pewne trofea wymagają gry online. Ale z racji faktu, że jedno z trofeów wymaga, aby po prostu zagrać z dwudziestoma różnymi graczami online, to wielu moich przeciwników po prostu chciało ukończyć ten mecz, bo to był jedyny warunek. Więc wielokrotnie spotykałem się z sytuacją, że po chwili po prostu się poddają, albo sami się zabijają, albo właściwie no niby grają, ale tak naprawdę nie przykładają się do tej rozgrywki. Dobrze, tak to wyglądało na konsolach PlayStation trzy i PlayStation Vita, a jak to może wyglądać na pecetach? Stwierdziłem, że aby kontrolnie porównać sobie do tego materiału sytuację na pecetach, odpalę sobie po prostu dosyć starą już grę Dead Island. I jakie serwery zastałem? Zastanawia mnie, czemu mam czarny ekran. Okej. Nie udało mi się nawet uruchomić tej gry. Widziałem wiele wątków w sieci dotyczących mojego problemu. Spędziłem nawet nad próbą rozwiązania jakieś półtorej godziny, a i tak bez rezultatu. I w tym momencie, mając świadomość, że to multi na konsolach może nie jest najlepsze, to przynajmniej nie mam takich problemów, gdzie ludzie każą wchodzić do jakiegoś katalogu z grą, usuwać jakieś pliki, coś przesuwać, dodawać parametry. Nie, na konsolach tego problemu po prostu nie ma. Ale może po prostu ludzie mają problemy, jakieś dziwne konfiguracje na komputerach. Może ja też mam coś takiego. W takim razie jak to wygląda w sieci? Załóżmy gry przeglądarkowe. Też nie za dobrze. Serwery są łączone, zamykane, anulowane są nawet całe gry. Po tych moich ciężkich doświadczeniach muszę przyznać, że teraz unikam multi na konsolach. Spodziewam się, że jeżeli gra nie jest pierwszej świeżości, a nawet jeżeli jest i nie jest zbyt popularna, to na serwerach mogą zastać nie tylko pustki, ale też dziwne problemy ze stabilnością. I tak naprawdę nie chcę tego doświadczać. Dlatego też jeżeli już zdecyduję się na jakąś grę, to priorytetem jest dla mnie rozegranie multi, póki jeszcze ludzie tam są.
Na szczęście jednak przynajmniej Sony jest dosyć otwarte i jasno komunikuje, gdy zostaną zamknięte jakieś serwery. Przygotowali nawet oficjalną stronę PlayStation na ten temat. Podsumowując, multi na PlayStation trzy i PlayStation Vita nie wygląda aktualnie za dobrze. Dodatkowo dla tych konsol nie będą się już pojawiać kolejne gry w PlayStation Plus. I teraz pytanie, z czego to wynika? Czy ludzie od razu przeskakują do kolejnej części serii, jeżeli ma ona tryb wieloosobowy? Czy nikt już nie gra w stare gry i ludzie się tym po prostu nie interesują? Czy może po prostu wszyscy grają w najpopularniejsze aktualnie gry online? Czy to Fortnite, czy to League of Legends, czy jakakolwiek inna gra? Koniecznie daj znać w komentarzu, jaka jest twoja opinia. Linki do pozostałych moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!